Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Dzisiaj chcieliśmy poruszyć temat kojarzenia gołębi pocztowych. A więc taką porą właśnie najlepszą do kojarzenia jest wiosna, w której to właśnie wszystkie stworzenia pragną wydać potomstwo. Już w czasie wczesnej wiosny zauważyliśmy, że gołębie zaczynają właśnie łączyć się w pary. Najchętniej dobierają się one w pary same. Hodowca jednak, żeby uzyskać jakiś dobry wynik i podeprzeć się dwoma dobrymi, dla przykładu, rodowodami, musi kojarzyć gołębie samodzielnie. Do tego służą nam cele lęgowe. Dobieramy więc w pary dwa dobre, silne gołąbki i okres godowy trwa wtedy od 5 do 9 dni. Oczywiście w celi nie możemy ich tak długo przetrzymywać. Wystarczą 2-3 dni i powinny być już wtedy skojarzone ze sobą. Jeżeli są prawidłowo odżywione, zniosą już po okresie 10-dniowym jajka. Musimy im zapewnić w tym celu miseczki lęgowe. Często wracają do celi, w której były zamknięte, a więc przyzwyczajają się do tego miejsca. Już po okresie od 16 do 18 dni od zniesienia jaj lęgną się z jaj młode.
I w tym momencie hodowca powinien obserwować bacznie odchody gołębi, po których poznajemy, czy gołębie są zdrowe, czy nic im nie dolega. Jeżeli odchody są suche, świadczy to o ich zdrowiu. Jeżeli pojawiają się wodniste, tutaj mamy problem już hodowlany z chorobami gołębi, tak? Najważniejsze jest też w zdrowiu tych gołębi, aby mogły one aktywnie w ciągu dnia wychodzić sobie z gołębnika, żeby były ganiane, żeby mogły po prostu spożytkować swoją energię.